Cześć moi drodzy, witam was. Dzisiaj wam pokażę, jak wygenerować taki kształt przy użyciu narzędzia Bsurfaces i jak możecie zrobić efekt, że krzywa będzie również, to znaczy otwierany poligon, bo możecie również użyć narzędzia Stretch, aby spiąć poligon, narzędzie Follow. Teraz wam pokażę, jak taki kształt wygenerować. Coś takiego jak to. To trochę może zająć. Jakbyście nie wiedzieli, jak to narzędzie włączyć, to wam pokażę. Przy okazji ja ten poligon tak czy inaczej będę musiał wykasować. Bo to jest właśnie ten poligon, ale my potrzebujemy do wygenerowania poligon. Czekajcie, bo mi coś tu hałasuje. Chyba jest coś włączone, co nie powinno być włączone. Usługa jakaś. Czasami warto zwracać uwagę, e-worker, trzeba to wyłączyć. Ja tej usługi nie potrzebuję. Windows Modules Installer, trzeba tą usługę wyłączyć, ale tylko wtedy wyłączycie, jak macie już wszystko poinstalowane. To nie jest temat o tym, tylko to mi dysk obciąża. Pilnujcie się z tym, co wam obciąża dysk. Wracając do narzędzia Bsurfaces, jedna rzecz, na którą chciałbym, abyście zwrócili uwagę, jak pracujecie z tym narzędziem. Jak rysujecie narzędziem Annotate krzywe, ja tu wykasuję, bo te przestrzenie muszą być puste. Pipety, próbniki potem użyjemy, aby zaznaczyć, jaką krzywą użyjemy do generacji poligonu. Bardzo ważne, moi drodzy. Krzywa musi być otwarta, jak ją narysujecie. Cicho, psy, nie hałasujcie. Psy mi hałasują, moi drodzy. Ja nie lubię, jak one robią hałas. Ja wam pokażę, jakiego narzędzia do generowania krzywy użyję. Widok ortograficzny włączę, przyciskając klawisz 5 na prawej klawiaturze, czyli numpad. I kursor. I teraz damy sobie narzędzie tu annotation, add annotate i wybieramy 3D kursor. To znaczy nasz obiekt musi mieć otwartą przestrzeń. Jak wam się nie podoba to możecie w widoku tutaj usunąć i na nowo narysować.
Ale upewnijcie się, że to jest otwarte. To musi być otwarte. Następnie tutaj zaznaczamy Y oś i dajemy 3D kursor tutaj, na tą wysokość. Orientation, View, Transform albo Geometry. Ja używam widok. Dobra, i dałem sobie tutaj. No znowu trzeba dać tam oś. Dajemy sobie w opcji Edit Add Annotation. I pamiętajcie, żeby przełączyć na 3D kursor. I znowu otwieraną przestrzeń musi mieć krzywa. Ja nie wiem, ile było tutoriali, które tłumaczyły, jak to narzędzie poprawnie użyć. To jest mega ważne. I na tej wysokości zaznaczamy kursor. Możemy również coś takiego zrobić, aby nasze gizmo było na widoku 3D kursora. Czekajcie, muszę się skupić i znowu tu zaznaczamy. Add annotation. Żałuję, że to nie może być domyślnie. I delikatnie rysujemy. Teraz tak. O, mogłem trochę dokładniej to narysować. Chodzi o to, żeby taka spirala wyszła. Jeszcze czwartą pętlę sobie narysuję. To będzie trochę większe, aby to miało kształt sprężyny. Add annotation. Kurde, to jest trochę problem, bo tutaj będę musiał tak to wygenerować i narysować. Mam nadzieję, że dobrze wygeneruje mi kształt. No nie, no jest okej, przyglądam się. Mój kształt jest okej. Zapiszę sobie, moi drodzy. I teraz zaznaczamy tę opcję. Czekajcie, ja się muszę skupić. Tutaj trzeba to konwertować. Rozdzielczość dam na 4, moi drodzy. Ale musimy wyczyścić naszą krzywą, jak ma za dużo punktów, aby nam się dobrze wygenerował poligon. Clean up, curve, clean up, decimate curve. Myślę, że przy tej ilości krzywych jest ok. Pamiętajcie, aby wyłączyć prowadnicę, bo wtedy będzie się wam wygodniej pracowało. Tu się wszystko wyłącza. I teraz użyjemy sobie takiego narzędzia o nazwie set first points. To wtedy nam poprowadzi poligon wzdłuż tych punktów, jak równolegle biegną. Bardzo ważne, moi drodzy. Dam trochę większą rozdzielczość krzywej, minimum 6.
Dobra, w zakładce krzywa wybieram sobie próbnikiem naszą powierzchnię. Oczywiście punkty z tego wykasowałem, ale to jest jeszcze fizycznie w outlinerze. I krzywą próbnik wybieramy albo stąd, albo z outlinera. Ja stąd wybiorę i dajemy powierzchnię. I taki mamy wygenerowany nasz kształt. Zależy od tego, jak krzywą oprowadzicie. I tak wygląda otwieranie i zamykanie naszej krzywej. Mam nadzieję, że się Wam mój tutorial podoba i życzę Wam miłego dnia, moi drodzy. Trzymajcie się.